Z dniem pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku powołano Zespół Szkół numer jeden w Starej Wsi, w skład którego weszła szkoła podstawowa i gimnazjum. W roku szkolnym dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym zatrudnionych było dwudziestu trzech nauczycieli. Funkcjonowało jedenaście oddziałów, do których uczęszczało dwieście czterdzieści trzech uczniów.
Proszę nam powiedzieć, skąd pozyskiwała Pani środki na wyposażenie szkoły w sprzęt i pomoce dydaktyczne?
Sprzęt i pomoce dydaktyczne kupowaliśmy z różnych środków. Były to albo środki, które przekazywał nam organ prowadzący. Pozyskiwaliśmy środki poprzez udział szkoły w różnego rodzaju projektach. Kilka razy uzyskaliśmy sporo środków na wyposażenie szkoły w meble i w pomoce z rezerwy budżetowej ministra oświaty. No i oczywiście nie mogę również zapomnieć o sponsorach. Byli to mieszkańcy wsi, nasi lokalni przedsiębiorcy, również Rada Rodziców w miarę swoich środków finansowych zakupywała drobny sprzęt do szkoły.
W dwa tysiące trzecim roku w ogólnopolskim programie edukacyjnym nasza placówka uzyskała tytuł i certyfikat Szkoła z klasą. Podkreślić należy, że nasza szkoła była jedyną w gminie i jedną ze stu pięćdziesięciu dziewięciu szkół podstawowych w województwie małopolskim, która w tym okresie otrzymała taki certyfikat.
Pełny talerz, miękkie krzesło, już całe życie przeszło. To nie o nas, to nie z nami taki film. My nie chcemy żyć na spoczni, przejść przez życie niewidoczni. Nie ten rocznik, nie ten rocznik, nie ten styl.
Gdy nadejdzie nasza kolej, nie sfilmują nas przy stole. Chcemy tworzyć i powiedzieć przyszłym dniom: był tu człowiek, był tu człowiek i zostawił coś po sobie, że zostawił, a nie tylko wziął.
My nie chcemy żyć na spoczni, przejść przez życie niewidoczni. Nie ten rocznik, nie ten rocznik, nie ten film. Kiedy przyjdzie nasza kolej, nie sfilmują nas przy stole. Nasze życie będzie miało inny styl.
W latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego nasza szkoła realizowała trzy międzynarodowe, wielostronne partnerskie projekty szkół z unijnych programów Comenius i Erasmus plus. Zostały one wykorzystane na zorganizowanie dla uczniów i nauczycieli kilkunastu wyjazdów zagranicznych do takich krajów jak Niemcy, Turcja, Włochy, Francja, Grecja, Litwa, Rumunia, Cypr, Portugalia i Bułgaria.
Na przestrzeni lat szkoła stwarzała uczniom warunki do rozwijania pasji i zainteresowań. Prowadziła zakrojone na szeroką skalę akcje charytatywne. Dbała i dba o wychowanie patriotyczne dzieci i młodzieży. Tradycją naszej szkoły są uroczyste akademie, które uświetnia szkolny chór.
Uczniowie brali udział w zawodach sportowych oraz konkursach, konkursach z różnych dziedzin, osiągając wysokie wyniki.
Nauczyciele organizowali cykliczne wycieczki szkolne do Trójmiasta, Warszawy, Oświęcimia, Krakowa i Zakopanego.